Włożyłam skarpetki do słoika. Nigdy wcześniej nie były takie śnieżno-białe. Białe skarpetki szybko tracą swój kolor, pojawiają się na nich zabrudzenia i uporczywe plamy, których zwykłe pranie nie usuwa. Ale jest na to sposób. Weź większy słoik i włóż do niego brudne skarpetki. Dodaj kapsułkę do prania, która skutecznie rozpuszcza brud i usuwa plamy. Następnie wsyp jedną łyżkę soli gruboziarnistej, która pomoże zmiękczyć zabrudzenia i zapobiega szarzeniu tkanin. Teraz dodaj jedną łyżkę sody oczyszczonej, która działa wybielająco i neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Weź folię aluminiową i oderwij kawałek. Podziel folię na mniejsze części i uformuj małe kulki. Wrzuć je do słoika, a całość zalej gorącą wodą. Dokładnie zakręć słoik i energicznie wstrząśnij, aby składniki dobrze się połączyły. Zostaw skarpetki w słoiku na 10 minut. W tym czasie składniki aktywne zaczną działać, rozpuszczając uporczywy brud i przywracając skarpetkom śnieżno-biały wygląd. Wyjmij skarpetki i zobacz efekt. Czyste, świeże i białe jak nowe, bez szorowania i bez użycia silnych chemikaliów. Wypróbuj ten trik i pożegnaj się z szarymi skarpetkami na dobre. Śpisz w skarpetkach? Powinieneś coś wiedzieć, ponieważ nie jest to bez znaczenia. Spanie w skarpetkach to temat budzący różne emocje, który skrywa wiele tajemnic i zaskakujących spostrzeżeń. Oto kilka z nich. Przede wszystkim noszenie skarpetek poprawia krążenie, co korzystnie wpływa na zdrowie. Dodatkowo osoby śpiące w skarpetkach zasypiają średnio o 15 minut szybciej. Ogrzane stopy poprawiają także ukrwienie narządów rodnych, co może zwiększyć libido. Skarpetki pomagają w redukcji stresu, tworząc uczucie błogości i bezpieczeństwa, co sprzyja relaksowi. Dodatkowo, jeśli nałożysz na stopy nawilżający krem przed snem, a następnie skarpetki, twoja skóra będzie miękka i gładka. Skarpetki stabilizują także temperaturę ciała, co jest kluczowe dla zdrowego snu. W chłodniejsze dni chronią stopy przed zimnem, co pozwala na spokojniejszy sen. Warto spróbować tej prostej zmiany, aby poprawić jakość swojego wypoczynku. Wrzuć lód do suszarki, a zagniecenia na ubraniach znikną. Ten trik pokochają osoby, które nienawidzą prasować ubrań. Kiedy na twoich ubraniach są widoczne zagniecenia, można temu prosto zaradzić i to bez użycia żelazka. Prasowanie ubrań to dla wielu osób udręka i strata czasu. Nie chce się po prostu wyjmować deski i włączać żelazka.
Ale jeśli masz w domu suszarkę czy pralko-suszarkę, to jesteś szczęściarzem. Weź swoje pogniecione ubrania, takie z widocznymi zagnieceniami. Często pojawiają się one, jeśli trzymamy ubrania złożone w szafie, a nie powieszone na wieszakach. Czasami po prostu zostawimy je w suszarce za długo. Pojawią się zagniecenia, jeśli nie wyjmiemy suchego prania od razu. Włóż do bębna 3, a maksymalnie 5 takich rzeczy, dorzuć garść kostek lodu i włącz suszenie na około kilkanaście minut. W tym czasie wilgoć z kostek lodu zlikwiduje zagniecenia podczas pracy suszarki. Ubrania będą gładkie, bez prasowania. W zależności od materiału będziesz widział efekt od razu po wyjęciu ich z suszarki. Kilkanaście minut, a czasami tylko 10, wystarczy, aby suszarka wyprasowała twoje ubrania za ciebie. A wszystko to za sprawą paru kostek lodu. Włóż to do swojej skarpetki. Ta suszona roślina idealnie się do tego nadaje. Wystarczy skarpetka lub rajstopa. Może być kawałek skarpetki po odcięciu dziurawej pięty. Może też być kawałek rajstop, które miałeś wyrzucić. Odetnij tylko końcówkę. Wsyp do niej jedną łyżkę suszonej lawendy, jedną łyżkę suszonej mięty. Jeśli nie masz mięty ze swojego ogrodu, wykorzystaj miętę z herbaty kupionej w sklepie. Zawiąż rajstopę z ziołami. Ta mała paczuszka jest bardzo cenna. Obie rośliny użyte w tym filmiku mają niezwykłe właściwości i są często wykorzystywane w gospodarstwie domowym. Znane są przede wszystkim z właściwości uspokajających. Zwłaszcza lawenda ma działanie relaksujące i ułatwiające zasypianie. Jeśli włożysz taką paczuszkę pod poduszkę, zapewnisz sobie głęboki sen. W sypialni będzie unosić się zapach, który ukoi cię przed snem. Mięta ułatwia oddychanie. Kiedy jesteś przeziębiony, jej zapach łagodzi problemy związane z przeziębieniem i oczyszcza drogi oddechowe. Miętę i lawendę stosuje się też często do odstraszania owadów i szkodników. Ich zapachów nie lubią mrówki, pluskwy czy karaluchy. Taka paczuszka z miętą i lawendą zostawiona w szafie z ubraniami odstraszy mole. Nie będziesz się musiał martwić o swoje rzeczy. Mole się do nich na pewno nie zbliżą. Ta jedna mała paczuszka może mieć wiele zastosowań, a wszystko to za sprawą mięty i lawendy. Zwykła pralka też wysuszy pranie. Każda pralka ma taką funkcję. Pranie może być suche, jak po wyjęciu z suszarki. Jeśli jeszcze nie korzystasz z tej funkcji, to najwyższy czas zacząć. Nie zawsze jednak musisz z niej korzystać. Tradycyjne suszenie prania na suszarce też ma swoje zalety, jeśli wiesz, jak to robić prawidłowo. Zanim poznasz sposób na suszenie prania w pralce, zobacz, jak prawidłowo suszyć pranie w domu. Jeśli ustawisz suszarkę równolegle przy kaloryferze, wieszaj najbliżej niego krótkie ubrania. Na kolejnych drutach wieszaj dłuższe rzeczy, na ostatnim najdłuższe czy największe. Wtedy ciepłe powietrze z kaloryfera będzie stopniowo docierało do każdej rzeczy.
A kiedy ustawisz suszarkę krótszym bokiem do kaloryfera, to najdłuższe i największe ubrania wieszaj na środkowych drutach, na zewnętrznych coraz krótsze. Tak ubranie będzie lepiej schnąć. Do kolejnego sposobu potrzebne będzie prześcieradło. Powieś ubrania, najkrótsze od strony kaloryfera. Nakryj całą suszarkę prześcieradłem, łącznie z kaloryferem. Taki namiot sprawi, że ubrania szybciej wyschną. Kolejny sposób na szybsze wysuszenie prania to sposób z ręcznikiem. Wyłóż rzecz, którą chcesz szybciej wysuszyć, na ręcznik. Ręcznik musi być suchy. Zroluj ubranie z ręcznikiem i dobrze wykręć. Ubranie będzie o wiele suchsze. Często wystarczy już tylko przeprasować żelazkiem i gotowe. Daj nam znać, z jakiego miasta nas oglądasz. Okazuje się, że zwykła pralka może wysuszyć ubranie. Zrób pranie, ale nie wyciągaj od razu ubrań. Zamiast tego dołóż do bębna zwykły ręcznik. Powinien być puszysty. Jak masz miejsce w pralce, możesz nawet dodać dwa. Teraz wystarczy włączyć wirowanie w pralce. Najlepiej na największe obroty. Suche ręczniki wchłoną całą wilgoć z ubrań. Po skończonym cyklu pranie będzie jak po wyjęciu z suszarki. Jeżeli zależy Ci na suchych ubraniach, już w cyklu prania ustaw wirowanie na najwyższe obroty. Kolejne wirowanie z suchymi ręcznikami będzie jeszcze skuteczniejsze. Skarpetki nałóż na pustą butelkę. Szybko pokochasz ten tajemniczy trik. Przygotuj miskę i wlej do niej bardzo ciepłą wodę. Włóż do niej skarpetki i zostaw je chwilę. Niech się moczą. W międzyczasie przygotuj detergent. Nie wlewaj go do miski, tylko ustaw obok. Teraz weź plastikową butelkę. Butelka nie może być za duża. Wsuń butelkę do skarpetki. Mokra skarpeta rozciągnie się bez problemu. Nawet skarpetkę stopkę nałożysz na taką butelkę. Trzymaj butelkę ze skarpetką w jednej dłoni i polej ją płynem do prania. Miękką szczoteczką zacznij ją szorować. Szybko zacznie się pienić. W ten sposób usuniesz zabrudzenia i nawet bardzo uporczywe plamy. Żadna pralka nie wyczyści tak dokładnie włókien skarpetki. Okazuje się, że poradzi sobie z tym zwykła butelka. Tak łatwo możesz usunąć plamy, szczególnie na palcach i pięcie. Potem wystarczy tylko jeszcze dobrze wypłukać skarpetki i będą jak nowe. Nasze babcie używały tarki do prania. Ty możesz użyć zwykłej butelki i efekt będzie podobny. Czyste skarpetki jak nigdy.